Witam Was ponownie w mojej kuchni. Cieszę się, że znowu do mnie dołączyliście. Dzisiaj przygotujemy drożdżowe paszteciki z pieczarkami. Składniki, których będziemy potrzebować, właśnie widzicie na ekranie. Zaczniemy od przygotowania rozczynu. Do ciepłej wody, ale nie gorącej, przykładamy cukier i drożdże. Wszystko mieszamy do rozpuszczenia. Do misy robota przesiewamy mąkę, dodajemy białko, żółtko zostawiamy do posmarowania pasztecików. Przelewamy nasz rozczyn. Dodajemy sól i oliwę z oliwek. Wszystko wyrabiamy na gładką masę. Możemy też ciasto zagnieść ręcznie. Ciasto mamy już wyrobione, przykrywamy je ściereczką, odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinę do wyrośnięcia. Ciasto nam rośnie, a my przygotujemy farsz. Umyte pieczarki będziemy ścierać na tarce na drobnych oczkach. Pieczarki mamy już starte, teraz pokroimy cebulę w drobną kosteczkę. Na rozgrzanym tłuszczu podsmażamy cebulkę. Do podsmażonej cebulki dodajemy nasze pieczarki. Dodajemy pieprz i sól. Mieszamy i smażymy do momentu, aż pieczarki odparują całą wodę. Pieczarki mamy już gotowe. Odstawiamy je z ognia do ostygnięcia. Po godzinie ciasto nam już pięknie wyrosło. Przekładamy je na blat lub stolnicę podsypaną mąką. Teraz będziemy je wałkować na prostokąt. Ciasto dzielimy na 4 paski. Na środek każdego paska wykładamy nasz farsz. Brzegi ciasta sklejamy u góry. W ten sposób.
Przekładamy łączeniem do dołu i odcinamy porcję. Paszteciki przygotowane. Teraz zostawiamy je na jakieś 15 minut do podrośnięcia, a w tym czasie możemy nastawić piekarnik na 220 stopni, góra-dół. Paszteciki smaruję żółtkiem i będę je posypywać czarnuszką, ale nie jest to konieczne. Paszteciki pieczemy w temperaturze 220 stopni przez 15 minut, góra-dół, bez termoobiegu. Paszteciki mamy już upieczone. Ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na kolejne filmiki, życzę smacznego i zapewniam, że te paszteciki znikną w moment.